Kolejny sezon LECa startuje już osiemnastego stycznia. Będziemy mogli oglądać ligę trzy dni w tygodniu, sobotę, niedzielę oraz poniedziałek. Każdego dnia po pięć meczy best of jeden. Omówię dziś dla was pierwszy tydzień spotkań, ale zanim do tego dojdzie, omówię dla was skład Rogue, czego nie zrobiłem w mojej tier liście drużyn. Jeśli cię to nie interesuje, na dole są timestampy, a jeśli chcesz obejrzeć takie same omówienie pozostałych dziewięciu drużyn, to w tym momencie w prawym górnym rogu pojawia się karta z linkiem. Rogue dołącza Adam, Malrang, Patrik i Execute. Execute to nowy nick Jonghuna. Patrik, najlepszy i najstabilny A D carry, jaki został w lidze. Jego się tu spodziewałem, dobry wybór. Adam, mimo bycia toksycznym gówniarzem, jest dobrym graczem i spośród wolnych graczy jest najlepszym wyborem. Ale dwa pozostałe wybory są co najmniej interesujące. Execute, przypomnienie dla tych, którzy nie pamiętają, dwa lata temu grał już w LECu w Astralis. Był to ten jeden moment w historii Astralis, kiedy ta drużyna wyglądała dobrze. W głównej mierze dzięki Executowi zdobyli nawet drugie miejsce w regular sezonie na Spring. Po sezonie wrócił do Korei, do FearX. Okazało się, że jak na Koreańczyka to jest jednak kasztanem. Został przeniesiony do Akademii i teraz wraca do LECa, licząc na to, że będzie tu łatwiej. Malrang powinien być wam już znany, grał tutaj z dwa lata temu. Wygrał LECa, ćwierćfinał Worldsów, potem Rogue zaczął przegrywać, wymienili Malranga, a ten pojechał do Brazylii, gdzie się kompromitował, nie dając sobie rady z lokalsami. Aktualny Rogue jest jak zapiekanka zrobiona z resztek znalezionych w lodówce. Trzydniowa bułka, jakaś parówka, sałata. Spleśniała? Nie, tylko trochę śmierdzi. I takie samo jest Rogue. Toksyczny top? Mamy to. Jungler, który nie radzi sobie nawet w Brazylii? Mamy to. Mid, któremu brakuje ambicji, więc od lat siedzi w Rogue? Mamy to. Najbardziej średni A D carry w historii tej ligi? Mamy to. Support, który kiedyś tu grał i było spoko, potem odbił się od lepszej ligi i wraca na nasze kartoflisko? Mamy to! Widzę pewien scenariusz, w którym ten team zaczyna działać. Wiecie, trzech szaleńców znajduje wspólny język i zaskakują wszystkich. Chciałbym tego, kibicuję im, ale bardziej prawdopodobne, że skończą w końcu stawki. Jednego jestem pewien, mecze Rogue powinny być bardzo ciekawe do oglądania. Tylko nie wiem, czy dlatego, że będą ogromnym pozytywnym zaskoczeniem, czy dlatego, że w spektakularny sposób będą przegrywać wszystkie mecze. Pierwszego dnia LECa są same bangery. Startujemy z meczem Team Heretics kontra Rogue. Jest całkiem spora szansa, że już pierwszy mecz zdecyduje o tym, która drużyna nie dostanie się do top osiem, czyli do playoffów. Z całymi moimi wątpliwościami co do Rogue, na ten moment nie postawię na Heretics w żadnym meczu. Uważam ich za bandę frajerów, a to powinien być pierwszy win dla Rogue. Vitality kontra B D S. Mogą to być podobne drużyny na przestrzeni roku. Pszczółki to fajny skład, ale debiutantów i może im być trudno wejść w sezon. B D S gra sprawdzoną trójką, one on one three gra już w LECu, a ja wierzę w ich sztab trenerski. Obstawiam na B D S.
Giant X kontra S K. Doświadczony botlane i dżungler gigantów powinni doprowadzić ich do zwycięstwa. Za S K przemawia toplane, ale wątpię, żeby Jenax był w stanie zrobić wystarczającego diffa nad młodym lotem. Najbardziej oczywiste ze spotkań pierwszego dnia. Koi, stare Mad Lions kontra Fnatic. Widziałem Koi na show meczu z K-Corp miesiąc temu. Koi wyglądało całkiem nieźle. Jojopyun super się pokazał, ale wątpię, aby dało sobie radę na Fnatic. Jestem fanem zmian, które Fnatic zrobiło w off-sezonie i taka drużyna nie powinna przegrywać na niestabilny Koi. Ja w tym meczu szczególnie będę się przypatrywał Upsetowi. Meta na A D carry prawdopodobnie odwróci się od early game'owych czempionów takich jak Ashe lub Varus, podobnie w kierunku bardziej skalujących czempionów takich jak Jinx, a Upset to gość, który lubi zebrać sporo zasobów, aby potem skarować grę. No i mecz tygodnia, Karmine Corp kontra G dwa. Te drużyny zmierzyły się już ze sobą w grudniu na evencie Red Bulla. Karmine Corp tamten mecz wygrało w fajny sposób, ale należy podejść do tamtego spotkania obiektywnie. G dwa oddało przewagę przeciwnikowi w early game'ie swoimi głupimi, forsowanymi zagraniami. Od tamtego momentu K C prowadziło grę. Wątpię, aby G dwa powtórzyło ten sam błąd, a bez darowanej przewagi Karmine Corp może mieć problem z wykreowaniem własnych zagrań. Może zabraknąć im głosu lidera, który powie, co robić. Na ten moment obstawiam G dwa. Druga kolejka, Team Heretics kontra S K. Jeśli Heretycy nie zdobędą zwycięstw w pierwszym tygodniu, to potem będzie już tylko gorzej. Możliwe, że trochę przesadzam z osądem Heretics, może nie są aż tak źli i będą w stanie wygrać z takim S K, ale dopóki nie zobaczę, to nie uwierzę. Spotkanie na dnie, S K ma pewne plusy w swoim składzie, Team Heretics nie, więc obstawiam na S K. Rogue kontra Giant X. To może być wyrównane spotkanie. Za Rogue stoją solo linie, za G X silny botlane. Spodziewam się, że Adam i Larssen będą wygrywać swoje linie i razem z Malrangiem wykarują tą grę. Ale widzę opcję, w której tego nie robią i Giant X bardziej ułożonym stylem wygrywają gierkę. Obstawiam tu Rogue, ale jest to pick na podkrętkę. Gra może się obrócić w obie strony. Koi kontra Karmine Corp. Obie te drużyny spotkały się nawzajem na show mecz. Walka była wyrównana, wygrał ostatecznie Koi, ale K C grał bez jajka. Jestem optymistą w kwestii tegorocznego K C i obstawiam, że w pełnym składzie K C zgarnie winka. G dwa versus B D S. G dwa może nie wyjść w sezon w najlepszym zgraniu. W zmianie dżunglera i supporta jest na to spora szansa, a B D S to drużyna, na którą G dwa może się potknąć. Ale nadal większa szansa jest na wygraną Samurajów, więc obstawiam ich jako zwycięzców. Fnatic kontra Vitality. Tegoroczny Fnatic to fajny skład i wątpię, aby przegrali na niedoświadczone Vitality. Ale za pszczółkami przemawia jeden argument. Naak Nako. Ich nowy toplaner to bardzo wybuchowy, zaskakujący zawodnik. A Oscarinin, mimo że jest stabilny, trudno go nazwać bardzo dobrym toplanerem i może nie ustać na młodego rookie.
Wątpię, aby to wystarczyło i mimo kibicowania Polakowi Czajkowi stawiam na Fanatyków. B D S kontra Rogue. Szczerze? To jeden z ciekawszych pojedynków tego tygodnia. Adam mierzący się na starą drużynę. B D S na początku splitu może być ze sobą jeszcze niedograne, a Rogue jest drużyną, która może to wykorzystać, ale obstawiam bezpiecznie, wierzę w sztab szkoleniowy B D S. Powinni to wygrać. Team Heretics kontra Fnatic. Nie ma żadnego argumentu za Heretykami. Jeśli nie dojdzie do jakiegoś wielkiego zaskoczenia albo Fnatic nie zlekceważy przeciwnika, to po prostu wygra tą grę. Koi versus Vitality. Dwóch zaskakujących toplanerów, czyli Myrwn i Naak Nako, grających na siebie. Jestem tym podjarany. Mogą nam dać niezłe show. Czajek zmierzy się z Jojopyunem. Może być mu trudno wiele zdziałać. Myślę, że Koi będzie lepszą drużyną jako całość i wygra, ale kibicuję ze całego serca Vitality. G dwa we-, G dwa kontra S K. Jeśli G dwa nie zlekceważy przeciwnika i nie stroluje, to pewny winek. Nie mam nic do dodania. GiantX versus Karmine Corp. K C jest lepsza od gigantów na każdej linii oraz jako całokształt. Raczej jednostronne spotkanie. Stawiam na Francuzów. Jeśli spodobał Ci się ten film, to polecam obejrzeć również tier listę midlanerów, która właśnie wyświetla Ci się na ekranie. Jeśli chcesz zobaczyć więcej materiałów takich jak ten, to zostaw suba i łapkę w górę. Oraz zapraszamy na nasze streamki na Twitchu. Cześć!